W głowie pojawiają się różne scenariusze, jak zacząć walkę, czy wystartować z kopa, czy coś, czy coś obalić, czy bić. Wiesz, to jest takie dla mnie ciekawostka.
Jesteśmy po ważeniu przed galą K S W siedemdziesiąt jeden, z nami jest Artur Szpilka. Witam cię, Artur, serdecznie.
Witam serdecznie.
Artur, wróciły te wielkie emocje, Fight Weeku, spojrzałeś rywalowi w twarz, jakie emocje?
Tak, wróciły, ale to zupełnie coś innego, wiesz. Tutaj wiesz, że tu jest wszystko możliwe, tak? Tutaj się mo- możesz uderzać wszystkim. Więc to jest zupełnie inny stres, który miałem związany z boksem. W boksie już znałem wszystko. No, tak jak mówię, mam nadzieję, że to wszystko się przełoży w jak najlepszym przypadku właśnie na samą walkę. A dzisiaj wiadomo, ważenie, te szachy, też w tych szachach gdzieś na początku się zagapiłem, potem to odrobiłem, a w drugiej też jakoś się zagapiłem, czy było jeden jeden, wiesz o co chodzi, no ale, ale to są właśnie szachy. Szachy przede wszystkim uczą cię, że cały czas musisz być skoncentrowany, bo jeden twój błąd i niestety już nie odrobisz. Jak stracisz królówkę, jak stracisz wieżę w takiej sytuacji, gdzie nie masz za bardzo o czym rozgrywać, no to jest ciężko.
No to idealnie się złożyło, bo macie jeden jeden w szachach i sobie wszystko wyjaśnicie w klatce.
Dokładnie tak, jeden jeden, jutro finałowe starcie.
Powiedz mi, bo dawno nie widziałem cię tak spokojnego na ważeniu, czy to jest ze względu na to, że masz taki duży szacunek do Sergieja, czy, czy Artur już jest troszeczkę inny?
Mam, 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 do niego, mam do niego duży szacunek, ale oczywiście też jestem innym człowiekiem, innym zawodnikiem i przede wszystkim wiem, że to wszystko to się robi gdzieś na warze i no inaczej, żeby to było jasne, jakbym miał zawodnika, którym się nie lubię prywatnie, bo są tacy ludzie, to ciężko byłoby tu mówić o spokoju, w zależności jakby to wszystko się potoczyło, to jest już, wiesz, iskra i odcinka, ale e, trzeba też sobie powiedzieć szczerze, czemu ja mam się na niego złościć, wiesz o co chodzi, jest normalna walka, toczymy walkę, bardzo go lubię, szanuję za całokształt, za te ciężkie walki, które dał Polakom i tak naprawdę za sytuację szkoda mi jest najzwyczajniej w jego świecie jest przykro z tym, co się dzieje na Ukrainie i fajnie, że jest okazja pokazania tego właśnie na tak wielkiej federacji, jak jest K S W. Um, jutro co, damy sobie w zęby, jak to najbardziej umiemy lubić. Szachy zostawmy szachistom, a walczmy.
Do tej samej wa-, do, do waszej pierwszej walki już samej walki nie chcę wracać, ale powiedz mi, y, czy emocje, które wam wtedy towarzyszyły, bo pamiętamy, że schodziłeś do junior ciężkiej, musiałeś zrzucić ponad dwadzieścia kilogramów, wtedy to się udało, teraz jest ko-, dwadzieścia sześć, teraz z kolei jest nowa formuła.
dwadzieścia sześć.
Czy to są jakieś podobne emocje, czy całkowicie inne?
No mówię, jest inaczej, chyba widzisz, nie? Tak, a inaczej. Jednak wiesz, tego się nie da oszukać, to widzisz, że coś, coś innego. Ja też sam nie wiem do końca, czego się spodziewać w samej walce, bo to, że treningi, to jest jedno, a to, co będzie, to jest drugie. Wiesz, w głowie pojawiają się różne scenariusze, jak zacząć walkę, czy wystartować z kopa, czy coś, czy coś obalić, czy bić. Wiesz, to jest takie dla mnie ciekawostka, ale sobie przemyślałem, rozkminiam sobie to spokojnie i no, nastawiam się tak naprawdę na jutro.
To na koniec pytanie, czy Cycu i Pumba będą pod klatką, czy w hotelu?
Nie, no nie mogą być pod klatką, będą w hotelu, to też jest dla nich...
Wykupili pay-per-view?
Nie ma pay-per-view. Ipla teraz na Viaplay wal-, walczysz, więc nie ma pay-per-view w Polsce. To jest za granicą, w Stanach Zjednoczonych, w Anglii, A, tak, tak, tak?
U nas też jest, też trzeba zapłacić, tak, tak samo jak wszędzie.
Nie, jest Viaplay.
Tak, jest Viaplay, ale to jest płatne, to jest jak pay-per-view miesięcznie.
A, to, to, to nawet nie wiedziałem. A miesięcznie, no ale to nie jest pay-per-view, to kupujesz na miesiąc i masz całe dokładnie, więc, więc to nie, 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 nie kategoryzowałbym to w takiej kategorii pay-per-view, ale bardziej e, jakąś usługę, którą dostajesz na miesiąc i możesz korzystać z full pakietu, więc to jest coś innego, więc tak, e, z tego co słyszałem, K S W właśnie w Viaplay e, coraz więcej ludzi ogląda, więc to jest też fajne, a do tego nie oszukujmy się, no fajne to jest też, że możesz, masz płacić miesięcznie jakiś abonament i masz za to e, wszystko w pakiecie, prawda? Jak na przykład choćby nawet w boksie na D A Z N, kiedy ja wykupowałem, jak walczyli praktycznie sami moi koledzy, sam walczyłem na D A Z N i wiemy jak i te wszystkie największe walki, a najfajniejsze w tym wszystkim to jest, że w każdej chwili możesz sobie otworzyć, jak masz wykupione walkę poprzednią, zobaczyć z komentarzem takim polskim, angielskim i to jest petarda.
Dziękuję bardzo i powodzenia w sobotę.
Dziękuję, pozdrawiam.